Czy kiedykolwiek spojrzałaś komuś w oczy i poczułaś to elektryzujące, niemal pierwotne przyciąganie, jakby ten człowiek zaglądał prosto w twoją duszę? Ten moment to nie była tylko chemia, to był wgląd w ukryte głębiny nieświadomości. Carl Gustav Jung, legendarny psycholog, rozumiał, że oczy nie tylko odzwierciedlają emocje, one odsłaniają prawdę głębszą niż słowa. A jeśli dostrzegasz to w jego spojrzeniu, jego dusza już rozpoznała ciebie jako swoją. Jung nauczał, że ludzka psychika posługuje się językiem symboli i nigdzie nie jest to tak potężne jak w języku oczu. Za każdym spojrzeniem kryje się cień nieświadomości zbiorowej. Tej części nas, która rozpoznaje miłość, zanim umysł ją pojmie. Gdy przyciąga cię czyjś wzrok, to nie jest tylko pociąg fizyczny, to, to projekcja. W oczach drugiej osoby widzimy fragmenty własnej duszy, odbite niczym w lustrze, i w tym momencie budzi się coś pradawnego. Oczy zdradzają to, czego usta nie ośmielają się wypowiedzieć, a dziś nauczysz się rozszyfrowywać te znaki. Jest w tym coś magicznego, jak oczy zdradzają sekrety serca, zanim umysł zdoła je zrozumieć. Jung rozumiał to lepiej niż ktokolwiek inny. Dla niego przyciąganie nie było przypadkiem, lecz tańcem nieświadomości. Gdy zauważysz, że jego źrenice się rozszerzają, gdy na ciebie patrzy, to nie jest tylko reakcja na światło. To nieme wyznanie. Nauka potwierdza, że źrenice rozszerzają się, gdy widzimy coś fascynującego. Jung jednak szedł dalej. Widział w tym most łączący ciało z symbolicznym językiem duszy. Gdy jego oczy ciemnieją, miękną lub rozszerzają się, gdy jesteś blisko, to nie jest zwykłe zainteresowanie. To jego nieświadomość już cię dotyka, zanim on sam to pojmie. To nie jest ulotne przyciąganie. To pierwotny sygnał, że dotknęłaś w nim czegoś, czego nie potrafi kontrolować. I istnieje ten rzadki, niemal elektryczny moment, gdy jego spojrzenie zawiera w sobie coś więcej niż podziw. Jest w nim cicha cześć, jakby widział coś znajomego, a jednocześnie głęboko nieznanego. To anima w akcji. Jung nauczał, że każdy mężczyzna nosi w sobie kobiecą esencję, wewnętrzny obraz ukształtowany przez doświadczenia, tęsknoty i marzenia. Jeśli patrzy na ciebie z mieszanką fascynacji i czci, to dlatego, że stałaś się ucieleśnieniem jego wewnętrznego świata. Nie widzi tylko ciebie. Widzi odbicie brakującej części własnej duszy. Dlatego niektóre więzi wydają się być przeznaczeniem, jakbyś wcieliła się w rolę napisaną dla ciebie na długo przed waszym spotkaniem. Jego nieświadomość już cię rozpoznała, nawet jeśli on sam nie potrafi tego wytłumaczyć. A co z tymi chwilami, gdy patrzycie sobie w oczy i czujecie, jakbyście znali się od wieku, od wieków?
Jung nazwał to przyciąganiem nieświadomości zbiorowej, wspólnego rezerwuaru ludzkich doświadczeń sięgającego głębiej niż jakiekolwiek osobiste wspomnienia. Gdy jego spojrzenie niesie tę cichą znajomość, to nie jest zwykłe déjà vu. To echo pradawnych wzorców, kochanka i ukochanej, łowcy i muzy, którzy spotykają się na nowo. Dlatego niektórzy obcy od pierwszego spojrzenia wydają się być domem. Być może jego wzrok zatrzymuje się na tobie o ułamek sekundy dłużej, albo jego wyraz twarzy mięknie i staje się tak szczery, że zaskakuje nawet jego samego. To są momenty, gdy opadają maski, a nieświadomość przejmuje prowadzenie. I jest też ta intensywność. Taka, która wywołuje dreszcz na twoich plecach. To nie jest tylko pożądanie, to coś dzikiego, niemal zawłaszczającego. Jungowska koncepcja cienia doskonale to wyjaśnia. Cień to ta część nas, którą ukrywamy, to surowe, nieokiełznane emocje, których społeczeństwo zabrania nam okazywać. Jednak w miłości cień się podnosi, gdy jego spojrzenie się wyostrza, gdy ktoś inny się do ciebie zbliża, albo gdy jego oczy pokazują cichą, niemal przytłaczającą intensywność, to jego cień szepcze. Moja. Nie chodzi o kontrolę, chodzi o to, że jego nieświadomość już zdecydowała, że należysz do niego. W tym spojrzeniu kryje się również głęboka wrażliwość, bo to mniej sań, bo cień nie kłamie. Gdy patrzy na ciebie w ten sposób, pokazuje ci część swojej duszy, którą mało kto kiedykolwiek widział. Te znaki, rozszerzone źrenice, przyciąganie nieświadomości, cześć animy, głębokie rozpoznanie przez nieświadomość zbiorową, zawłaszczający ogień cienia, to cichy język więzi, która wykracza poza słowa. Geniusz Junga polegał na tym, że pokazał nam, iż miłość nie tylko się czuje, ją się widzi. A gdy nauczysz na się rozpoznawać te sygnały, nigdy więcej nie będziesz wątpić w jego prawdziwe uczucia. Kolejny krok to wiedzieć, jak na nie reagować, w sposób, który pogłębi waszą więź, zamiast ją zakłócić. Kluczem jest współpraca z naturalnym rytmem psychologicznego przyciągania. Odzwierciedlanie jego energii bez jej przytłaczania, pozostawianie przestrzeni dla tajemnicy i pozwolenie, by nieświadome połączenie rozwijało się w organiczny sposób. Jednym z najpotężniejszych, a zarazem subtelnych sposobów reagowania jest odzwierciedlanie. Nie chodzi tu o naśladowanie czy gierki, lecz o dostrojenie się do jego energii i naturalne jej odbicie. Jeśli jego spojrzenie jest łagodne i długie, odpowiedz tą samą ciepłą energią, zamiast szybko odwracać wzrok. Jeśli jego energia jest figlarna, pozwól, by i twój wyraz twarzy rozjaśnił się w podobny sposób. Odzwierciedlanie działa, ponieważ przemawia bezpośrednio do nieświadomości, tworzy poczucie znajomości i bezpieczeństwa. Jung rozumiał, że pociągają nas ludzie, którzy wydają się być naszym lustrem. Nie w narcystycznym sensie, lecz poprzez wspólne emocjonalne rytmy.
Kiedy odzwierciedlasz właściwie, to nie jest zwykły flirt. To cichy dialog między waszymi nieświadomymi duszami. Dialog, który nie potrzebuje słów, bo dotyka czegoś pierwotnego. Jest też sztuka kontaktu wzrokowego. W szczególności utrzymania go na tyle długo, by wzbudzić ciekawość, ale nie wywołać dyskomfortu. Badania pokazują, że intensywny kontakt wzrokowy, trwający około trzech sekund, uwalnia oksytocynę, hormon więzi, który buduje zaufanie i bliskość. Jednak w ujęciu jungowskim to więcej niż biologia. Oczy są symboliczną i dosłowną bramą do duszy. I gdy podtrzymujesz czyjeś spojrzenie, zapraszasz go do swojego wewnętrznego świata. Kluczem jest, aby spojrzenie miało intencję, ale nie było nachalne. Pozwól, by twoje spojrzenie stało się lekko miękkie, jakbyś dostrzegała w nim coś fascynującego. Następnie odwróć wzrok w naturalny sposób, ale nie za wcześnie. W tej ulotnej chwili napięcia, gdy żadne z was nie odwraca spojrzenia od razu, nieświadomość rozpoznaje możliwość, nie chodzi o to, by się w niego wpatrywać, ale by dać jego psychice dokładnie tyle, by chciała więcej. Istnieje również siła tajemnicy, coś, co Jung wielokrotnie podkreślał w swojej, swojej pracy. Nieświadomość lgnie do tego, czego nie potrafi od razu przejrzeć i sklasyfikować. Dlatego zbyt wczesne odsłonięcie wszystkiego może zniszczyć nawet najsilniejsze przyciąganie. Jeśli od razu opowiesz mu wszystko o sobie, nie zostawisz przestrzeni dla jego nieświadomości, by mogła marzyć, projektować i zadawać pytania. Zamiast tłumaczyć się w całości, pozostaw pewne rzeczy niewypowiedziane. Gdy zapyta o twoje pasje, powiedz tyle, by go zafascynować, ale nie tak dużo, by nie zostało już nic do odkrycia. Jeśli poczujesz potrzebę, by wypełnić każdą ciszę, powstrzymaj się. W ciszy nieświadomość rozwija swoją największą siłę. Snują się w niej opowieści i fantazje, często o wiele bardziej porywające niż sama rzeczywistość. Tajemnica nie oznacza bycia zagadkową czy nieuczciwą, lecz zrozumienie, że przyciąganie rozkwita w przestrzeniach pomiędzy tym, co zostało powiedziane, a tym, co się wyobraża. Te trzy elementy, odzwierciedlanie, świadomy kontakt wzrokowy oraz zachowanie tajemnicy, wspólnie tworzą dynamikę, w której więź nie jest wymuszona, ale karmiona przez samą nieświadomość. Nie manipulujesz, jedynie podążasz za naturalnymi psychologicznymi prądami, które Jung badał przez całe swoje życie. Gdy reagujesz w ten sposób, przemawiasz nie tylko do mężczyzny przed sobą, dotykasz najgłębszych warstw jego psychiki, tych części, które rozpoznają cię, zanim jego świadomy umysł zrozumie dlaczego. Tak samo jak oczy zdradzają głęboką prawdę o przyciąganiu, potrafią też ujawnić oszustwo, szczególnie wtedy, gdy to, co widzisz, nie jest prawdziwym połączeniem dusz, lecz czymś pustym. Psychologia jungowska pomaga nam odróżnić prawdziwe, nieświadome przyciąganie od zainteresowania wynikającego z narcyzmu lub emocjonalnej niedostępności.
Jednym z najbardziej wymownych znaków jest jakość jego spojrzenia. Prawdziwe połączenie niesie ze sobą ciepło, głębię i pewną wrażliwość. Rozpoznasz mikroekspresję czułości, ciekawości, a czasem nawet zdenerwowania w jego oczach. Jednak jeśli spojrzenie wydaje się płaskie, udawane lub dziwnie zdystansowane, mimo intensywnego skupienia, możesz mieć do czynienia z kimś, kogo zainteresowanie wynika bardziej z ego niż z prawdziwej emocjonalnej rezonancji. Narcysistyczne przyciąganie często objawia się jako rodzaj pustej intensywności. Oczy fiksują się na tobie jak laser, ale zamiast czuć się dostrzeganą, czujesz się analizowana lub wręcz uprzedmiotowiona. W jego spojrzeniu brakuje wzajemności. Tego poczucia, że on również jest gotów pokazać swoją wrażliwość. Jung ostrzegał przed niebezpieczeństwem jednostronnej projekcji. Gdy ktoś widzi w tobie tylko to, co chce zobaczyć, wyidealizowany obraz lub odbicie własnej wielkości, zamiast prawdziwej, złożonej istoty ludzkiej. Jeśli jego oczy zdają się ciebie podziwiać, ale nigdy naprawdę nie miękną, jeśli jego uwaga bardziej przypomina ocenianie niż zaproszenie, zaufaj temu instynktowi. Nieświadomość w takich chwilach nie kłamie. Ten dreszcz wzdłuż twojego kręgosłupa to twoja psychika rozpoznająca. Tutaj brakuje wzajemności. Kolejnym sygnałem ostrzegawczym jest niespójność między jego oczami a mową ciała. Prawdziwe jungowskie przyciąganie przynosi harmonię w sygnałach niewerbalnych. Źrenice się rozszerzają, delikatne mięśnie wokół oczu napinają się w łagodnym cieple, spojrzenie zatrzymuje się w naturalnym rytmie, jednak gdy zainteresowanie jest jedynie udawane lub manipulacyjne, widać tę rozbieżność. Jego słowa mogą być czułe, gesty uważne, ale oczy pozostają dziwnie martwe, jakby obserwował, zamiast naprawdę czuć. To znak rozpoznawczy emocjonalnego wyrachowania, nie nieświadomego oddania się więzi. Prawdziwe pragnienie zakorzenione w nieświadomości zawsze niesie ze sobą element poddania. Widać, jak zmaga się z własną wrażliwością, ty, w tym krótkim błysku w oczach, gdy chwila staje się zbyt intensywna. Cień w miłości polega na zmierzeniu się z częściami siebie, które najchętniej byśmy ukryli. I ten dyskomfort widać w oczach, ale jeśli jego spojrzenie jest zbyt kontrolowane, zbyt gładkie, a co gorsza, zmienia się w zależności od tego, kto patrzy. Prawdopodobnie masz do czynienia z kimś, kogo zainteresowanie ma wyłącznie celowy charakter. Klucz tkwi w tym, obserwuj, nie usprawiedliwiaj. Twoja intuicja kształtowała się przez tysiące lat, by rozpoznawać właśnie takie subtelne sygnały. Jeśli wciąż zadajesz sobie pytanie, czy jego oczy pokazują prawdziwe uczucie, czy tylko odbijają to, co sama chcesz zobaczyć, samo to zwątpienie jest już odpowiedzią.
Jungowskie przyciąganie nigdy nie jest niejasne. Rozbrzmiewa w ciele i umyśle, głębokim rozpoznaniem, którego nie da się zakwestionować. Jeśli spojrzenie naprawdę pochodzi z duszy, nie musisz go rozszyfrowywać, po prostu, po prostu to wiesz. Jak dziś widziałaś, oczy zdradzają o wiele więcej niż kiedykolwiek mogą słowa, szczególnie przez pryzmat głębokiej wiedzy Carla Junga. Zapamiętaj te cztery potężne znaki. Nieświadome przyciąganie widoczne w rozszerzonych źrenicach, gdy czuje do ciebie pociąg. Głębokie duchowe rozpoznanie animy, gdy jego spojrzenie przepełnia cześć. Pradawna znajomość wynikająca z połączenia w nieświadomości zbiorowej. I surowa, opiekuńcza intensywność jego cienia, który pragnie tego, co musi pożądać. To są ciche języki prawdziwego przyciągania, zapisane zapisane w drobnych ruchach, ulotnych momentach i spojrzeniach, które omijają wszelką logikę. Kiedy następnym razem spojrzysz komuś w oczy, zwróć na to szczególną uwagę. Prawda nie leży w wielkich gestach ani w idealnych słowach. Ona kryje się w tych nieplanowanych momentach, w których przejmuje nieświadomość. Zaufaj temu, co widzisz. A co jeszcze ważniejsze, zaufaj temu, co czujesz. Twoja intuicja rozumie te sygnały lepiej niż twój umysł kiedykolwiek by potrafił. Teraz jesteśmy ciekawi ciebie. Czy kiedykolwiek widziałaś takie jungowskie znaki w oczach drugiego człowieka? To niewytłumaczalne rozpoznanie? Te głębie, której nie da się opisać słowami? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Być może pomożesz komuś rozpoznać prawdziwe, gdy stanie przed nim. Jeśli ten temat cię poruszył, nie zapomnij polubić i zaobserwować. Po więcej wglądów w psychologię, więź i ukryty język przyciągania. Do następnego razu. Obserwuj i pozwól oczom powiedzieć ci prawdę.